Dobra Maćku, jutro leopardzik, leopardzik albo e, ćwiczenie, które Tim Anderson nazwał zagubionym Spidermanem. Dlaczego? Bo będziesz, będziesz, będziesz jutro raczkował po okręgu. W jedną i w drugą stronę. Już Ci pokażę, jak to wygląda. Przyjmujemy pozycję normalnie jak do raczkowania, a następnie raczkujemy w koło. Jest to znakomity sposób na e, pobudzenie układu przedsionkowego, na wzmocnienie go, ponieważ my jako ciało, jak sam zauważyłeś, rotację, tu wszystko, to się wszystko ze sobą wiąże. Jesteśmy stworzeni do robienia okręgów i do poruszania się w koło. I dlatego jak byliśmy małymi dziećmi, czy cokolwiek innego, zawsze nas ciągło do tych wszystkich karuzeli i tym podobnych rzeczy, bo one w koło. Układ przedsionkowy jest stymulowany właśnie takimi ruchami. Po okręgu lub do przodu kołysząc się, czyli na przykład różnego rodzaju koniki bujane również dzieci lubią, bo to je rozwija. To powoduje, że mózg funkcjonuje znacznie płynniej, wzmacniany jest układ przedsionkowy, czyli układ naszego ruchu, odpowiedzialny za jakość naszego ruchu, a wiadomo, że im lepiej funkcjonuje mózg, tym lepiej ciało się porusza, prawdę powiedziawszy. Więc o, różnego rodzaju kołyski to jest ponownie stymulacja układu przedsionkowego. Tutaj większej magii nie ma, tylko po prostu to my jako ludzie tak się rozwijaliśmy, no i, i to dalej działa w ten sposób i w ten sposób możemy cofnąć. E, tego rodzaju raczkowanie jest dosyć brutalne. E, John Brookfield, żeby Ci powiedzieć, do jakiego poziomu on doszedł, John Brookfield to jest, to jest pewien taki strongman, który, który ma tam kilka rekordów na swoim ko- koncie, jeśli chodzi o targanie książek telefonicznych, kart, e, łamanie płotków e, i tworzenie różnych drzewek bonsai z prętów. E, doszedł, jeżeli chodzi o właśnie, to się nazywa po angielsku axis crawl. To jest takie o, no, raczkowanie po okręgu. Zagubio- Tim Anderson nazwał to zagubionym Spidermanem, no bo jakbyśmy mieli raczkującego Spidermana, no to poruszając się dookoła, tak jakby był zakłopotany i nie wiedział, co się dzieje, więc chyba myśl, wydaje mi się, że właśnie to tak nazwał z tego powodu. Raczkowanie po okręgu ja to, ja to nazywam, albo raczkowanie helikoptera, no bo również poruszamy się jak helikopter, można powiedzieć, prawda? Oczywiście to Ci pokazałem w prawą stronę, ale to samo jak dojdziesz do trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli zrobisz kółko zaczynając odtąd, przechodząc i wracając do tej pozycji, odwracasz ruch i przechodzisz w drugą pozycję. To jest jedno powtórzenie. Jedno pełno, jedno pełne powtórzenie to jest właśnie trzysta sześćdziesiąt w jedną stronę i trzysta sześćdziesiąt w drugą stronę.
E, I oj, właśnie wracając do Johna Brookfielda, e, to właśnie <laughs> on, e, jeżeli chodzi o tego typu raczkowanie, e, doszedł do godziny piętnastu minut. M-, mówił, że jeszcze był w stanie nawet dwie godziny sobie tak, tak raczkować. Tutaj chodzi o to, żebyś cały czas pamiętał o oddechu. Jeżeli chodzi tutaj o pozycję raczkowania, to ważne, żeby ta struktura ciała była prosta. Tyłek powinien być mniej więcej poniżej moich pleców, jak widzisz, poniżej linii z barkami, a jeżeli to jest na samym początku niemożliwe, to spoko, nie ma co się zrażać, bo to wiadomo, że do tego etapu trzeba, trzeba również, również dojść i w miarę skoordynować i zbudować, e, refleksywnie ciało, więc tutaj ważne, żeby struktura była ciała, tak jak w pompkach, o, w ten sposób, tylko że tutaj są nogi właśnie bardziej ugięte, prawda? Tutaj relaks cały czas, żeby być, żeby być zrelaksowanym i, i odprężonym. Jeżeli w pewnym momencie czujesz, że nie dasz rady, to po prostu sobie przejdź do kolan, zatrzym stoper, poruszaj całym ciałem, o, w ten sposób, taką falę możesz jak gdyby, jak gdyby wykonać. Ja wiem, że to wygląda tak, jak wygląda, ale działa. Więc, więc mnie to tam za bardzo nie interesuje, jak to wygląda, daje efekty i to się dla mnie liczy najbardziej. I szybkie efekty, więc w ten sposób, żeby to napięcie właśnie rozkumulować i ponownie, ponownie zaczynasz. Pamiętaj o oddechu. Oddech, spokojny wdech nosem, wydech ustami, kontroluj oddech. Jeżeli się pojawi moment, że już jest dosyć ciężko, możesz się zatrzymać na chwilę w tej pozycji. Jeżeli chodzi o ustawienie głowy, nie musisz mieć jej super wysoko. Ja tutaj pod tym względem się za bardzo z Timem i z Geoffem nie zgadzam, że powinniśmy trzymać głowę dosyć wysoko, bo to powoduje, że powietrze tutaj cięż-, ciężko przepływa. Najlepiej powietrze, jeżeli chodzi o organizm, jak przepływa, to gdy struktura ciała jest idealnie prosta. Więc jeżeli mamy głowę za wysoko albo zbyt nisko, to wówczas jest pewnego rodzaju blokada. Dlatego tutaj najlepiej jest głowę mieć nie prosto w dół, ani nie maksymalnie do góry, tylko fajnie jest mieć pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Coś mniej więcej w tym stylu. Pozwól ciału też samemu się ułożyć. Zaufaj mu, bo ciało ma też swoją inteligencję i ono wie, jak sobie poradzić w tego typu sytuacjach, żeby, żeby to było dla ciebie w miarę bezpieczne, jeśli tylko mu zaufasz i jeśli tylko będziesz poruszał się w swoim określonym limicie. Więc to jest na jutro e, e, raczkowanie po okręgu e, Leoparda, Spidermana na czas.